Korty tenisowe, a tutaj nad zalewem coś się buduje. Witam Was wszystkich. Pamiętajcie o łapeczce, o komentarzu. Na wstępie zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, udanego dyngusa od Nygusa. Kilka filmików jest w trakcie weryfikacji. Złożyłem na tych filmach dla Was życzenia świąteczne, ale czy YouTube się wyrobi przed świętami, to jest ogromny znak zapytania, więc jeszcze raz najlepszego. Mamy dzisiaj piątek. Wczoraj w czwartek poszedłem na siłownię zrobić trening nóg. Brak siły w kopytach. Pomyślałem sobie, po treningu podjadę pod duży kościół, gdzie często nagrywam dla Was filmiki. Nagram jakiś filmik, może przejdzie weryfikację, żebyście mieli w święta co oglądać. Chciałem nagrać ostatnie opowiadanie, gdzie miałem przygodę z duchem. Jak Wam nieraz wspominałem na kanale, duszki sobie mnie jakoś upodobały. Nagrywam filmik, w połowie filmiku słyszę pikanie w kamerce, odwracam kamerkę, patrzę, karta pamięci się skończyła. Miałem torbę w bagażniku w samochodzie. Niedawno naprawiłem pilota od centralnego zamka i Wam coś teraz pokażę. Otworzę samochód. Jest taka funkcja, że jak nie otwierasz drzwi, tylko sam bagażnik, po chwili, gdzieś po minucie, robi klik, zamyka cały samochód. Wtedy wystarczy opuścić tylko klapę i samochód cały jest już zamknięty. Słuchajcie, wymieniłem tą kartę SIM w kamerce. W międzyczasie zamek zrobił, o właśnie było w tej chwili już klik i zobaczcie, wszystko zamknięte. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale kluczyk odłożyłem w bagażniku. Wymieniłem tą kartę SIM, włączam kamerkę, patrzę, bateria zaczyna mrygać. Więc mówię, wymienię jeszcze baterię. Słuchajcie, łapię się za kieszenie. Nie mam kluczyka. Zrobiłem tak po raz pierwszy, coś takiego mi się wydarzyło. Słuchajcie, stoję przy samochodzie z kamerką, bateria rozładowana, kluczyki w bagażniku, klucze od chaty w bagażniku, telefon w bagażniku.
No i zacząłem się zastanawiać, co teraz zrobić. Przypomniały mi się słowa babci: zostaw gdzieś u kogoś, u ojca, u mnie albo u ciotki zapasowe klucze od chaty, bo jak coś się wydarzy, zgubisz klucze, do domu nie wejdziesz. Pomyślałem sobie, ale po co? Jakbym te klucze zostawił, to bym do kogoś podskoczył. W domu mam zapasowy kluczyk do samochodu i nie byłoby żadnego, słuchajcie, problemu. Stoję przy tym aucie, pod kościołem nikogo nie ma. W końcu podjeżdża taka młoda para Citroenem, chłopak z dziewczyną. Zapukałem do nich w drzwi, mówię, słuchajcie, czy znacie kogoś, kto otwiera tutaj samochody w Skarżysku, ponieważ wszystko mam zatrzaśnięte w aucie. Ta dziewczyna mówi, ja zadzwonię do kuzyna, zapytam. Dostała jakiś kontakt do fachowca ze Skarżyska, dzwoni, gość nie odbiera. Słuchajcie, na tyle to jest w tej chwili dobre, że w telefonie możesz wygooglować. Wygooglowali, że gdzieś w Starachowicach, czyli 20 parę kilometrów dalej, jest jakiś fachowiec. Zadzwonili. Koleś może być za pół godziny. Usługa będzie kosztowała 250 zł. Mówię, no niech przyjeżdża, no co mam zrobić? Nie będę spał na ławce pod kościołem, nie? Podziękowałem im. Jeżeli oglądają moje filmiki, jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Także jak widzicie, nie wszyscy są tacy źli, są też ludzie pomocni. Stoję, palę fajkę. Na szczęście fajki chociaż mi zostały. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, chciałem nagrać o duszku i powiem wam, nie wiem, czy to nie była sprawa tego duszka, że to wszystko mi tak wyszło. Koleś przyjechał, już było szarawo. Co się stało? Wziął taką blaszkę, tutaj wcisnął, podłożył taką poduszkę z pompką, podpompował powietrze, to się odgięło, wziął druta takiego wygiętego, przez tą szczelinę włożył i tam jest taki zatrzask, słuchajcie, przy klamce. Parę razy poruszał, trafił, pociągnął. Trwało to może 2 minuty, auto otwarte. Zaglądam do portfela, mam przy sobie tylko stówkę z haczykiem. Mówię, no to musimy tutaj kawałek podjechać do bankomatu, żebym mógł kaskę wypłacić.
Podjechaliśmy. Nie, nawet nie próbowałem z nim coś tam rozmawiać, a że może za coś taniej czy coś. Byłem zadowolony, że już ten samochód jest otwarty, że nareszcie mogę wracać do chaty, także wypłaciłem te 250, 250 mu dałem. Życzyłem zdrowych, wesołych świąt, podziękowałem. No i koleś pojechał. No i słuchajcie, potwierdziły się słowa mojej babci. Zostaw u mnie, u ojca albo gdzieś te klucze, żebyś miał w razie czego, jak coś się wydarzy. Nie wiem, jak do tego doszło. W każdym bądź razie wczoraj jakoś za bardzo szczęścia nie miałem. Na treningu nie było siły, zacząłem nagrywać. W połowie nagrania skończyła się karta. Kluczyki w aucie zatrzaśnięte. 250 poszło przez moją bezmyślność. No i cóż, także słuchajcie, weźcie czasami może sobie pod uwagę to, że jeżeli mieszkacie sami, macie jeden komplet kluczy, może warto komuś zostawić drugi komplet w razie, gdyby coś się wydarzyło, a jak nie, to może gdzieś schować, zakopać, nie wiem. Także babcia tym razem miała rację. Od razu wczoraj po powrocie do chaty uszykowałem drugi komplet kluczy. No i w święta, jak będę się widział ze swoją rodziną, gdzieś ten komplecik, słuchajcie, zostawię, żeby potem nie mieć podobnej sytuacji. No, chwila nieuwagi, a niedawno jeszcze pilot nie działał, musiałem każdy zamek otwierać, zamykać kluczykiem. Naprawiłem. No i uruchomiła się właśnie taka funkcja, że jak nie otwierasz drzwi, tylko sam bagażnik, po chwili drzwi się zamykają, potem klapę opuszczasz. Wszystko zamknięte. No i jak coś zapomnisz w środku, no to jesteś w ciemnej D. No, takie opowiadanie, panowie i panie, przed świętami jakoś za bardzo mi szczęście nie dopisało. A dzisiaj mamy piątek, na szczęście nie 13. No, także oglądajcie reklamy, bo musi mi się 2,5 stówki zwrócić.
Pozdrawiam, najlepszego jeszcze raz. No i mam nadzieję, że ten filmik przejdzie weryfikację, ponieważ ostatnio każdy mój film jakoś jest weryfikowany, nawet tydzień czasu. Ten, co wczoraj dla Was wrzuciłem, tydzień czasu trwała weryfikacja. Także trochę będzie kogiel-mogiel, ale kto śledzi na bieżąco, połączy sobie fakty i te filmiki. Pozdrowionka. I uważajcie na siebie.